Cześć, jestem Agata Jakuszko i uczę, jak sprytnie rysować, by relacje budować. Dzisiaj pokażę Ci, jak z dosłownie kilku kresek wyczarować duszka, dynię, a nawet Wednesday. Więc chwytaj piśmidło, ołówek, długopis, cokolwiek masz pod ręką, kartkę papieru i zaczynamy. Ja, żebyś, żeby Ci było łatwiej, będę pokazywała Ci krok po kroku, jak się zabrać za to rysowanie. Więc zaczniemy od duszka. Duszek jest bardzo prosty do narysowania, ponieważ wystarczy zrobić taką górkę. Narysuj to ze mną, proszę. I poniżej dodajemy falkę. Jeśli wyjdzie Ci nierówna falka, tym lepiej, ten duszek będzie miał ciekawszą strukturę. I teraz tą górkę albo odwróconą do góry nogami literkę U łączymy po prostu tak już jak nam wyjdzie z tą falką poniżej. I zobacz, mamy najgorsze za nami. Duszek już ma swój kształt. Możemy dodać jeszcze mu tutaj tak jakby hmm, bogatsze, głębsze wnętrze. Jeśli masz ochotę, możesz tak zrobić. Czyli zobacz, zakreskowałam tak jakby dalszą warstwę naszego duszka. I nasz duszek może teraz wyrażać różne emocje. Może mieć na przykład dwoje oczu szeroko otwartych. Narysowałam to w ten sposób, że do, dołączyłam, dorysowałam jeszcze taką leżącą ósemkę albo dwa kółeczka obok siebie i dodałam kropeczki. To co, uśmiechamy naszego duszka? No pewnie, że go uśmiechniemy, a niech będzie to jakiś na przykład radosny duszek, który aż się zarumienił z radości, że go narysowaliśmy. I teraz takiego duszka można narysować na przykład jako zabawę z dziećmi. Albo jako, o zobaczcie, taki słodziak będzie, jak tu dorysuję jeszcze dwie literki U, żeby nie były takie łapki. <laughs> Haha. Możemy na przykład przebierać takiego duszka, możemy dodawać mu różnego charakteru, a możemy też na duszkach opowiadać o supermocach, jakie mają nasze dzieciaki. Na przykład niektóre duszki mogą mieć super słuch i wtedy do duszka dorysowujemy na przykład duże uszka. No dobra, dość jak uszko o tych duszkach, teraz przechodzimy do dyni, czyli wiemy już, jak narysować duszka, a teraz narysuj ze mną dynię. I żeby narysować dynię, tym razem zrobimy to dość niekonwencjonalnie. Narysujemy literkę D, ale do góry brzuszkiem. Serio. I teraz drugą literkę D, także do góry brzuszkiem. Zobacz, tak, to są dwie literki D. Ale tak naprawdę to nie będą literki D, tylko to będą duże oczy naszej dyni. I teraz jak sobie z tym dalej poradzić? Jak już mamy narysowane oczy, jak się domyślasz uśmiechniętej naszej dyni, dorysowuję jeszcze jeden brzuszek, ale to już nie będzie literka D. Mm, a zostawimy tu taką literkę C.
I taką samą robię troszkę niżej. Zobacz, że, że zostawiłam tutaj jeszcze troszeczkę miejsca. A, kto mi zabroni? Niech tu też będzie literka D. A to będzie literka D jako właśnie nasza uśmiechnięta paszcza dużej dyni. Czyli zobacz, mam jedną literkę D, drugą literkę D do góry brzuszkiem i trzecią dużą literkę D do dołu brzuszkiem. Na górze górka, na dole dołek. I jedziemy z tą śmiechową dynią. Hop, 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 hop. Ja sobie tak, wiesz, troszkę e, przygotowałam tą dynię tak, żeby ona była bardzo kulista, żeby była taka zajmująca trochę miejsca. Hop, możesz sobie na przykład wcześniej ołówkiem narysować jakieś, e, jakieś takie płaskie kółko i zgodnie z tym wzorem, ja już tyle razy dynię narysowałam, że już nie rysuję tego ołówkiem, ale na TikToku i na Instagramie pokazywałam, żeby najpierw narysować kółko, a dopiero później te kształty. Jeśli Ci to coś ułatwi, to możesz właśnie tak zrobić. I albo możemy ją tak zakończyć hop, kuliście, albo nadać jej trochę oryginalniejszego kształtu. Już zrób jak chcesz. Możesz z jednej strony narysować chudą literkę C, czyli chudą taką kreseczkę, a z drugiej na przykład coś takiego nierównego. Przecież każda dynia jest inna. A w ogóle wiesz, że mamy na świecie o chyba z osiemset gatunków dyń, to znaczy rodzajów dyń, ale tylko jedna czwarta z nich, czyli, aż, czyli około dwieście, można jeść bez konsekwencji dla żołądka, serio. Nie, większość dyń, które są na świecie, jest najzwyczajniej w świecie niejadalnych, nie do zjedzenia albo do zjedzenia tylko raz. W każdym razie to, co chcę powiedzieć, to to, że fajnie i prosto można narysować dyńkę właśnie z literek D. No to teraz już to wiesz. Pokoloruj ją, jak tylko skończymy nasze rysowanie. Jestem ciekawa, jaki odcień pomarańczu dobierzesz do narysowania, do pokolorowania swojej dyni. A ja teraz przejdę do obiecanej wcześniej Wednesday. Dokładnie. Pokażę Ci bardzo prosty sposób na narysowanie Wednesday. A Wednesday to nie jest tylko wtorek. E, przepraszam, Wednesday to środa, haha. Ale Wednesday to także jest imię bohaterki serialu, który ostatnio jest bardzo popularny wśród młodzieży, nastolatków, dzieciaków, ale także i starszych. Zacznij od narysowania literki U. Gdyby ta literka U była jeszcze taka lekko zwężająca się ku dołowi, tak jak nasza twarz. Zobacz, ona nie jest taka okrągła jak kulka, tylko delikatnie jest taka wydłużona w kierunku brody. I narysuj proszę jedną pustą kulkę i drugą pustą kulkę. Ja tak wiem, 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 już na pewno masz, yy, masz pomysł taki, że to są oczy i bardzo dobrze, bo to są oczy, ale chcę Ci pokazać trochę taki inny sposób rysowania oczu z wyrazem takim, hmm, jak to Wednesday ma w serialu, taki trochę tajemniczy. Czyli to tak jakby była głębia w tych oczach. Mały nosek, czyli mała taka też literka U. I teraz zobacz, co ja zrobię. Prosta kreska Tuż nad brodą jest prosta kreska. Jedna górka i druga górka. Taki sposób rysowania ust sprawia, że one są bardzo pełne, ale one nie do końca są uśmiechnięte, a przecież Wednesday się zbyt często nie uśmiecha, prawda? To, co jest jeszcze charakterystyczne dla niej, to mam wrażenie, że taka trochę, trochę taka mina jakby, mm, ale czego ty w ogóle chcesz? Więc ja bym zakreskowała jej czoło. I teraz zobacz, jakbym zakończyła tą twarz, to jej linia, takie, tak jakby linia czaszki idzie w, w taki sposób. A ja zrobię tak, że dodam jej jednak trochę więcej włosów z jednej i z drugiej strony. Czyli to tak jakbym wyobraziła sobie, że jednak człowiek na głowie ma włosy, a te włosy mają nawet jakąś objętość. Żeby narysować szybko warkocz, to robię kilka literek C i z jednej i z drugiej strony. Raz w jedną i raz w drugą stronę. Zobacz, że ja nawet się bardzo nie staram, żeby ten warkocz był bardzo taki mm, równiutki. On nawet nie jest taki bardzo równiutki. On po prostu jest. Wednesday ma długą szyję i tak rysuję poniżej literkę W, ponieważ jej kołnierzyk trochę przypomina literkę W. I proszę, mamy ją. I to jest taka moja wersja, bardzo szybka wersja Wednesday. I teraz, okej, dobra, wiem, że ona może nie jest super poprawna, że może można by było się przyczepić do wielu rzeczy, ale wiesz co? Nauczyłam się tym nie przejmować, co myślą inni ludzie, bo tak naprawdę ważne jest w rysowaniu, żeby sprawiało frajdę, więc jeśli rysujesz w taki sposób, że sprawia ci on frajdę, że jest to przyjemne dla ciebie, że po prostu już pracujesz nad własnym stylem, to proszę cię, totalnie nie przejmuj się tym, co myślą inni i bądź trochę jak Wednesday, miej swój świat i swoją, swój sposób patrzenia na, na różne rzeczy, bo nie zawsze to, co piszą inni, czy co myślą inni, powinno być przez ciebie non-stop tak przestrzegane. I ja tu mówię i o hejcie w internecie, i o czasami takich głupich pomysłach dorosłych, no bo umówmy się, czasami my dorośli mamy głupie pomysły i próbujemy coś takiego nam wmówić naszym dzieciakom, więc ja wiem, jak jest, ale pamiętaj, że ty też masz rozum i ty też możesz mieć swój pomysł na siebie. I nie tylko. I na rysowanie. A rysowanie może być sprytne i jak widzisz, nie trzeba mieć talentu, żeby Wiedząc o pewnych trikach rysunkowych, potrafić narysować coś, co nas uśmiechnie. Więc mam nadzieję, że ta, to krótkie wideo i Ciebie uśmiechnęło. Jeśli tak jest, podziel się nim z jakąś fajną osobą, fajną koleżanką, kolegą. Możesz podesłać to wideo na przykład do kogoś ze swojej klasy albo z pracy. A mi będzie bardzo miło zaprosić Ciebie na webinar o sprytnym rysowaniu. O takim rysowaniu, tak jak tutaj Ci pokazałam. Duszka czy dynię, a nawet naszą Wednesday, czyli krok po kroku. Tutaj postaw kreskę, tam dorysuj taką literę i nagle wychodzi Ci coś, co Cię uśmiechnie. Bo sprytne rysowanie nadaje się idealnie do budowania relacji pod tym względem, że możesz narysować, rysując coś komuś, zacząć o tym rozmawiać. Albo zrobić po prostu komuś dobry dzień takim rysunkiem, rysując mu duszka, dynię lub Wednesday. Naprawdę. piętnastego listopada robię darmowy, bezpłatny webinar merytoryczny o tym, jak sprytnie rysować, by relacje budować. Dołącz, zapisz się tutaj w linku, żeby zarezerwować sobie miejsce, bo tylko osoby zapisane dostaną rysunkowy bonus. Więc zapraszam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnych rysunkowych materiałach. Pa, pa!